Witam wszystkich, w tym odcinku popowiadam co nieco o komputerze, programowaniu oraz anatomii komputera. Oczywiście, jak zaznaczyłem w poprzednim nagraniu, ten film może zawierać trochę przekłamań, ponieważ moje domysły mogą być mylne. Przypominam, że jest to pokazywanie moich postępów w nauce, a nie stricte nagranie edukacyjne. Na początku powiem Wam, co wyczytałem o komputerach. Komputer jest to maszyna przechowująca dane, na przykład obrazy, słowa, liczby, komunikująca się z urządzeniami peryferyjnymi, na przykład klawiaturą, myszką lub monitorem, oraz wykonująca bardzo proste instrukcje w krótkich odcinkach czasów, które są zaimplementowane przy pomocy odpowiednich programów. Program komputerowy zadaje komputerowi bardzo szczegółową sekwencję kroków do wykonania zadania. Komputer można podzielić na dwie warstwy. Jedna to oprogramowanie, po angielsku software, czyli programy uruchamiane na komputerze. Druga to sprzęt komputerowy, po angielsku hardware, czyli fizyczna warstwa, w której skład wchodzi komputer i jego urządzenia peryferyjne. Programowanie to projektowanie oraz implementacja programów komputerowych. Mimo że współczesne programy komputerowe są bardzo skomplikowane, to składają się z całkiem podstawowych operacji typu wyświetl zielony punkt w danym miejscu ekranu, pomnóż dwie liczby, jeśli wartość jest równa zero, wykonaj daną instrukcję. Jako użytkownicy komputera mamy wrażenie płynnej interakcji, ponieważ komputer wykonuje operacje w bardzo szybkich odcinkach czasu. Teraz powiem co nieco o anatomii komputera. Centrum komputera jest procesor, po angielsku C P U, Central Processing Unit. Zawiera on jeden mikroukład, po angielsku chip, bądź kilka. Na procesor składają się miliony tranzystorów połączonych ze sobą w bardzo skomplikowany sposób. Procesor odpowiada za sterowanie i przetwarzanie danych. Poza procesorem komputer posiada również pamięć podzieloną na dwa rodzaje. Pamięć wewnętrzną, po angielsku primary storage, przechowuje dane wtedy, gdy jest zasilana energią elektryczną. Nie jestem na sto procent pewny, ale na przykład może to być pamięć RAM. Pamięć zewnętrzną, po angielsku secondary storage, przechowuje dane nawet wtedy, gdy nie jest zasilana energią elektryczną. Jako przykład można podać dysk twardy, po angielsku hard disk, lub dysk półprzewodnikowy, po angielsku solid state disk. W celu interakcji z człowiekiem komputer powinien być wyposażony w urządzenia peryferyjne. W celu wprowadzenia do niego informacji, tak zwanych danych wejściowych, po angielsku input data. Takimi przykładowymi urządzeniami wprowadzającymi dane wejściowe są mikrofon i klawiatura oraz otrzymywania od niego informacji, tak zwanych danych wyjściowych, po angielsku output data.
Przykładowe urządzenia wyprowadzające dane wyjściowe to monitor i głośniki. Komputer może być połączony również z innymi komputerami przez sieć, po angielsku network. Po zapoznaniu się z architekturą komputera opowiem coś o językach programowania. Na najbardziej podstawowym poziomie instrukcje komputera są niezwykle proste. Procesor wykonuje instrukcje maszynowe, ich sekwencja wygląda następująco. Przenieś zawartość pamięci z lokalizacji tysiąc do procesora. Jeśli jej wartość jest większa niż pięćdziesiąt, przejdź do instrukcji zapisanej w lokalizacji dziewięćset czterdzieści. Instrukcje maszynowe są zakodowane w postaci liczb, żeby mogły być przechowywane w pamięci. Instrukcje maszynowe są inne dla każdego procesora w zależności od producenta. W celu pisania tego samego kodu dla różnych procesorów powstały języki wysokiego poziomu. Jednym z tych języków jest C plus plus, powstały w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Ten odcinek jest pierwszym w serii. W następnym omówię, co to I D E i być może pokażę, jak instaluję na Linux Fedora Visual Studio Code. Trzymajcie się, cześć.